Call him Mr. Raider, call him Mr. Wrong, call him Mr. Vain.
Witam w kolejnym odcinku. Długo mnie nie było, bo tak jak mówiłem wcześniej, mam wiele takich spraw, można powiedzieć, których no, nie mogę ominąć, ale mam nadzieję, że to się wszystko ustabilizuje i tak samo moje filmy będą częściej. No ale postanowiłem sobie dzisiaj taki film, miałem chwilę czasu. Dzisiaj mamy piątek, jest 15 stycznia i postanowiłem sobie zrobić taki film pod tytułem odpalanie właśnie mojego Ursusa. Nie był odpalany od miesiąca, można powiedzieć. Zobaczymy, jak to pójdzie. No i jeszcze mam w planie pokazać Wam mój nowy, można powiedzieć, nabytek, bardziej narzędzie oraz je przetestujemy jakoś. A to będzie już w dalszym części filmu. Także co? Próbujemy go odpalić. Wielu tam już takich filmów było na YouTubie, no ale myślę, że u każdego jest inaczej. Tak jak mówiłem, jest różnie. Teraz możecie obserwować temperaturę, jaka jest aktualnie w lewym dolnym rogu i będziemy go odpalać. Dobra. Tradycyjnie damy na luz. Dobrze jest też, żeby akumulatory ruszyły, to włączyć jakieś światła i grzejemy świecę. Grzejemy tak, nie wiem, 30-40 sekund i będziemy próbować go palić. Oczywiście, o teraz. Oczywiście najpierw trzeba dać większą dawkę gazu, a później zmniejszyć, żeby nie był na wysokich obrotach zimny, ponieważ no bo to szkodzi silnikowi.
Tak jak widzicie, na razie tutaj wszystkie kontrolki działają. Dobra, dodamy gazu. Próbujemy go odpalić. Zobaczymy. No i widzicie, pali bez problemu. Także co, na razie go zostawię, niech sobie trochę pochodzi, niech się akumulatory podładują. No i przejdziemy do garażu. Teraz, tak jak mówiłem na początku, zobaczycie, jakie narzędzie sobie sprawiłem i będziemy je, można powiedzieć, testować. Może test nie będzie jakiś tam dokładny, ale myślę, że jakiś pogląd na to narzędzie nam da. Także do zobaczenia za chwilę. A więc tak jak widzicie, nabytkiem jest klucz taki udarowy na powietrze firmy Bas Polska. Jest to klucz, można powiedzieć, taki do półprofesjonalnych zastosowań. Ma, tak jak widzicie, lewe i prawe obroty, na lewe i prawe. Można je przestawiać po prostu przesuwając ten trzpień w jedną lub w drugą stronę. Na każdym stronie mamy od zera, tak jak tutaj może widzicie, od 0 do 5 taką skalę tak jakby mocy. I dzisiaj chciałem go przetestować, mianowicie będę dokręcał i odkręcał tę jedną śrubę z koła i będziemy sprawdzać na każdym stopniu kluczem dynamometrycznym, ile mniej więcej newtonów jest na każdym stopniu dokręcenia. Także tutaj, tak jak widzicie, mamy dużo takich różnych nasadek udarowych. Jest ich naprawdę dużo. Do tego jeszcze taka przedłużka.
Klucz ten ma 950 Nm. Potrzebuje jakieś 300 litrów powietrza. Wydajność. Węża też potrzebuje dosyć takiego dobrego. Nie może być taki tani, tak jak w tym przypadku, do przedmuchu mam. Ale musi być taki w miarę duży przekrój. I powiem Wam, no tak w niektórych elementach, kołach testowałem, no to sprawuje się nieźle. No tylko chcę sprawdzić, w jakim po prostu przedziale na danym biegu jest, ile jest newtonometrów. A więc tak, weźmiemy teraz sobie, odkręcimy jedną śrubę z koła, ustawimy klucz dynamometryczny na jedną z niższych wartości. Mam taki stary, można powiedzieć, klucz, ale jeszcze mi posłuży. On ma chyba do 250 Nm. Także co? Będziemy testować i zobaczycie po kolei jak co. Także do dzieła. A więc tak, weźmiemy, odkręcimy, zakręcimy na pierwszym stopniu, czyli na 0. O, tutaj nie widać. I będziemy po prostu testować na każdym stopniu, ile newtonów. Zaczniemy od 50, później będziemy iść w górę i będziemy wiedzieć, ile newtonometrów mamy dokręconą śrubę. Także zaczynamy, odkręcimy i później zakręcamy. Maksymalnie dokręciłem. Więcej już nie chce się kręcić. Zakładamy klucz dynamometryczny. Tylko niech mi się kompresor wyłączy, bo nie będzie słychać tego kliknięcia. 50 Nm. Słyszeliście, klikło, to znaczy, że jest więcej. Podkręcimy teraz na 100. 100 Nm.
Jest więcej. Więc podkręcimy na 125. Jeszcze więcej. No to jeszcze podkręcimy na 150. Ale mi się zdaje, tam już dochodziło, także teraz powinno już być trochę poszło, ale jeszcze spróbujemy. Także mi się zdaje, jest pomiędzy 125 Nm a 50 na tym pierwszym. Czyli na zerówce powinno się koło właśnie dokręcać, tak do 120 moim zdaniem to jest wystarczająco. Teraz odkręcimy to i spróbujemy na wyższym. Widzicie, tu nie chcę odkręcić, bo dokręciłem trochę więcej. Na piątym biegu widzicie, jak szybko odkręcił, a na zerówce nie chciał odkręcić, bo trochę dokręciłem kluczem dynamometrycznym, być może dlatego. Damy teraz na jedynkę i spróbujemy to dokręcić. Dobra. I teraz testujemy na... Mamy ustawione 150 Nm. Jednak się dokręca. Spróbuję to odkręcić. Jeszcze raz zakręcimy. Zmniejszymy tylko newtonometry w kluczu. Dobra. Zmniejszymy newtonometry na Na stówę. Zobaczymy. Coś mi tutaj nie pasuje. Jak powinno być, bo powinno być więcej. Chyba że coś źle ja zrobiłem. Stuwa jest na bank. Teraz zwiększymy o 120. 120 jest. Czyli tamta zerówka to jest jakieś 120, mi się zdaje. Zwiększymy do 150. To jest 150. Czyli moim zdaniem jeszcze przetestujemy to na dwójce, ale jest zwiększanie o 25 Nm, zaczynając od 125, czyli na zerówce się powinno koła dokręcać w samochodach, kończąc na chyba 900 czy ileś tam newtonometrów, 950 dokładnie. Także myślę, że ten klucz jak na razie mi się dobrze sprawuje. Myślę, że jest dobry. Także powiem Wam, że jestem zadowolony, że takie ma parametry. Kręcimy. Teraz na dwójce. Na dwójce dokręcę. Sprawdzimy na nastawieniu 150. Trochę jest tak jakby więcej. Chyba mniej jak 150, chociaż nie, ja tutaj dałem mniej jak 150. Źle to było. Teraz jest na 150. Teraz jest 150 Nm. I spróbujemy odkręcić go na 150 Nm. Na Zobaczymy. Odkręcam. Jest 150 jak nic. Słyszeliście kliknięcie. Czyli na dwójce jest 150, ale sprawdzimy wyżej. Być może na wyższym też kliknie. Zobaczymy. Jest 175. Damy 200. Zobaczymy. Tak. Jest pomiędzy 150 a 175. W tym przedziale na dwójce. Odkręcimy i spróbujemy dokręcić na trójce. Na trójce spróbujemy to dokręcić. Trójkę nastawiam i dokręcam. Teraz jest 175. Dobrze mówię? Nie. Zaraz sprawdzę. Jest 200. Przestawię na 175. Czyli na trójce jest 175. Czyli tak jak mówiłem, wzrasta o 25 Nm. Od zera jest 125, później jest 150, 175 i tak dalej. Myślę, że ten pokaz, film Wam się podobał.
Tak jak wspomniałem, no to nie był jakiś tam profesjonalny. Ja chciałem tylko tak w przybliżeniu to wszystko sprawdzić, ile newtonometrów na danym jest. Teraz mniej więcej wiem, odkręcę, dokręcę je wszystkie z siłą na zero. Na zero tutaj na kluczu, czyli 125 Nm. Gdzieś 120 powinno być koło dokręcone, bo więcej to po prostu nie będzie można kluczem ręcznie odkręcić gdzieś tam w drodze. Także podsumowując te nasze, można powiedzieć, tutaj zmagania, klucz ma w sumie mocy 950, to jest na ostatnim taki moment utrzymuje 950 Nm. Niestety ja tego nie mam jak sprawdzić, bo nie mam takiego klucza dynamometrycznego, ale to jest, mi się zdaje, moc, która jest uzyskiwana przy udarze, czyli przy tym takim, można powiedzieć, zrywaniu śruby. Z taką mocą on na pewno nie dokręci śruby, bo tą śrubę, można powiedzieć, zerwał. No ale jeżeli chodzi o zrywalność, czyli zerwanie zapieczonych śrub, jeszcze później będę testował go przy ciągniku, gdzie są śruby nieodkręcane w niektórych miejscach. Zobaczymy, jak on się będzie sprawował, ale jak na razie, powiem Wam, jestem z niego zadowolony. Przede wszystkim zaletą jego było, tego zestawu, to, że było dużo nasadek tych udarowych. Ich tutaj jest bodajże 10 plus ta przedłużka, także to jest duży plus, ponieważ te nasadki nie są tanie, a sam klucz, powiedzmy, wyniósł mi około 300 zł razem z tymi nasadkami, także sami widzicie. Nie chciałem jakiegoś tam nie wiadomo jakiego wielkiego, bo mi to jest do niczego niepotrzebne. Tak, tam są, no oczywiście można wywalić nawet i 500, ale po co? Dla takich, można powiedzieć, garażowych majsterkowiczów taki klucz jest do 1000 Nm sam raz i mi się zdaje, że będzie mi służył. Tak, widzicie, jest smarowany olejem. Tutaj mam nalany olej do tego zbiorniczka, ale i tak za każdym razem wlewam olej, kapkę oleju tutaj do tego wejścia. Tak na pewności, żeby na starcie miał jakieś smarowanie. I W sumie w książce tak piszę, żeby jeżeli ktoś nie ma instalacji takiego powietrza, czyli nie ma naolejacza powietrza, odwadniacza, żeby po prostu za każdym użyciem wlewał ten kapkę oleju tutaj w to wejście, gdzie jest wąż. No i co? No na dzisiaj byłoby tyle. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Ciągnik odpalił od, można powiedzieć, pierwszego strzału. Przetestowaliśmy sobie tutaj ten klucz. Kluczem dynamometrycznym był sprawdzany dociąg. Także myślę, że film Wam się spodobał. Także oczekujcie kolejnych filmów, zawsze coś tam nakręcę, może teraz będzie częściej. Także trzymajcie się i do kolejnych moich odcinków. Na razie.